Siema, siema widzowie. Wiedzieliście, że można latać na Brookhaven R P na miotle? Albo tak jak widzieliście w filmie, ogólnie w filmie z update'u, pokażę wam ten urywek. Tutaj macie, że lataliśmy w takich kulach prosto po, ogólnie prosto po wyciągnięciu update'u lecieliśmy w takich kulach, co nie? I, i dziś wam pokażę, jak latać, ale przede wszystkim macie zostawić suba i like. Jeżeli oglądacie to w formie filmu, to możecie to obejrzeć. <clears throat> Klikacie w taką, y, tam piszę wam takie coś jak subskrybuj i kliknijcie w taką łapkę w górę, jak to widzicie w filmie. I w sumie na shorcie też będzie kawałek w sumie. A więc szybko, bo ogólnie moje marzenie to wbicie trzy tysiące subskrypcji. Ale wiem, że nie będzie łatwo, bo w sumie nie wszyscy chcą subskrybować, ani oglądać w ogóle moje filmy. A więc zapraszam do subskrybowania, proszę, pomóżcie mi spełnić moje marzenie. I a ja wam już pokazuję, macie na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Dobrze. A więc już wam to pokazuję. Najpierw latamy w kuli, musimy pójść na zamek i, i tutaj jak już jesteście, to musicie pójść do tego ogólnie dziwny tutaj. I tak macie tą kulę. Max speed to osiemdziesiąt. Idźcie sobie w górę na przykład. Sobie unieść w górę, co nie? I to tak pędzi, tylko jak na przykład chcecie wejść, yy, w górę i ten, to to może spadać akurat. Więc to jest fajne. I ostatnie teraz to na miotle jak latać. Przede wszystkim przyda się nam w sumie miotła.
Musimy ją trzymać. To znaczy, te miotły się nam do niczego nie przyda, ale tak, dla śmiechu. Tak sobie. Ale też wydaje taki sam efekt, jak i tamta miotła. Teraz musimy pójść tutaj wyżej i pójść za windą. To taki dziwny. I ta y, miotła też taki wyda efekt. Teraz jak już pojechaliśmy, o, możemy wejść schodami lub po prostu poczekać na balon, który też nas zabierze w górę. Tutaj chodzimy dookoła i szukamy tam, gdzie się jasno świeci. I tutaj mamy miotłę. I tak się nią fajnie lata. Dwie miotły, dwa efekty. Max speed sto osiemdziesiąt. No i tak sobie latamy, możemy sobie puścić muzykę. A zidaj. E, to nie teraz. I tak sobie latamy. Nie wiem, mi się to w sumie podoba to latanie. Nie wiem jak wam. I napiszcie, czy pomogłem w komentarzu. Od razu z góry dziękuję i w sumie to tyle na ten film, bo ogólnie nie wiem, jak ktoś widzi shorts, chociaż w sumie to nie będzie na shortsie pokazywane, ale na shortsie możecie zobaczyć urywek tego filmu, który był. Ogólnie tego filmu, który teraz oglądacie oczywiście. A więc w sumie to chyba tyle, bo już nic wam nie pokażę. A, jeszcze wam mogę pokazać ogólnie, nie był na to temat, ale jeszcze wam pokażę jedną fajną rzecz. Tak jak byliśmy tutaj, o tutaj. Ogólnie tego niestety no nie zdążyłem może pokazać w update'u. Idziemy sobie tutaj, tędy. Mamy sobie schody i tutaj mamy różne przyciski, takie jak Fire, Rainbow i Smoke. Ja klikam wszystkie i tak to się prezentuje. Mamy ten i mamy jeszcze Rainbow. To się patrzy i to tak dziwnie wygląda, ale ja stąd uciekam. A więc to na tyle i dziękuję bardzo za oglądanie i miłego.